Cześć! W kolejnym odcinku dermokosmetycznego cyklu pokażę Wam kosmetyki, które z wyjątkową troską pielęgnują włosy. Zostańcie ze mną. Zdrowe, gęste i wypielęgnowane włosy to atut zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn, bez względu na wiek. Aby się nimi cieszyć, bardzo ważna jest regularna pielęgnacja kosmetykami dobrej jakości. Nasze włosy każdego dnia poddawane są wielu próbom, które nie są obojętne dla ich kondycji i wyglądu. Czynniki atmosferyczne, takie jak wiatr czy słońce, a także stres, stylizacja, osłabiają ich strukturę, co skutkuje przesuszeniem i łamliwością. Aby włosy pozostały gładkie i mocne, należy je pielęgnować systematycznie, uważnie, dobierając kosmetyki najlepiej te pozbawione syntetycznych składników. Za to bogate w cenne ekstrakty czy olejki. Imponujący skład oferuje nam seria pielęgnacyjna Bellezza marki BIOKAP. W gamie Bellezza mamy do wyboru szampony, maski oraz odżywki. Kosmetyki te są przebadane klinicznie pod kątem ich łagodności dla skóry głowy i włosów. Są również certyfikowane, a surowce do produkcji pochodzą z upraw organicznych. Możemy wybierać spośród szamponów oczyszczających, regulujących sebum, nawilżających czy odżywczych. W ich składzie znajdziemy między innymi nawilżające cukry, naturalne substancje myjące, olejki eteryczne, na przykład rozmarynowy, eukaliptusowy. Bestsellerem marki jest głęboko odżywcza i naprawcza maska do włosów, która dzięki zawartości fitokeratyny z ryżu rekonstruuje strukturę włosa, przywraca im blask i miękkość. Ceramidy roślinne z oliwy z oliwek oraz olejek ze słodkich migdałów pomagają odbudować zniszczone końcówki oraz dają silnie odżywczy efekt od nasady aż po same końce. Kolejnym interesującym produktem jest głęboko nawilżająca odżywka, którą warto aplikować po każdym myciu. Zawiera olej jojoba oraz proteiny pszenicy i ekstrakt z chmielu, co sprawia, że głęboko odżywia włosy, ułatwia ich rozczesywanie i chroni przed działaniem czynników zewnętrznych. Oczywiście nie można przejść obojętnie obok farb do włosów marki BIOKAP. To prawdziwa gratka dla pań, które dbają o koloryzację, a przy okazji zależy im, aby ich skóra głowy i włosy nadal pozostały w świetnej kondycji. Farby BIOKAP to BIOKAP Nutricolor, BIOKAP Delicato, a także koloryzacja w zaledwie dziesięć minut, czyli BIOKAP Rapid. Farby te zostały przebadane dermatologicznie, są pozbawione substancji potencjalnie szkodliwych, takich jak na przykład rezorcyna czy amoniak. Dodatkowo w serii Delicato brak również P P D. Zawierają ponad dziewięćdziesiąt procent składników pochodzenia naturalnego, pokrywając przy tym perfekcyjnie siwe włosy. Do bogatej oferty kolorów dołączyły kolejne cztery odcienie. Karmel jasny blond, wanilia bardzo jasny blond, cappuccino ciemny blond oraz kakao jasny kasztan. Farby BIOKAP to spory wachlarz pięknych, nasyconych odcieni, pośród których każda kobieta znajdzie coś dla siebie. Jak widzicie, marka BIOKAP oferuje bardzo wysoką jakość pielęgnacji i koloryzacji włosów, mając potwierdzenie przede wszystkim w szerokich i wnikliwych badaniach klinicznych. Stosując systematycznie pielęgnację od marki BIOKAP, mamy gwarancję zdrowych i pięknych włosów.
Kosmetyki przedstawione w filmie są dostępne w naszych drogeriach stacjonarnych oraz drogerii internetowej zikodermo kropka p l. Do zobaczenia!